Jesteśmy w firmie Automix Krzyszów, a przyjechaliśmy tutaj po to, żeby wynająć busa, tak.
Busa wynająć.
Powiem wam szczerze, że nadszedł ten dzień.
Właśnie, przyszedł na ten dzień.
Cały rok na to czekał Adik, żeby go zabrać na wyprawę swojego życia, bo my już tam rok temu byliśmy, nie? Ale Adik jedzie pierwszy raz i cały rok mi tylko mówi: Domin, jeszcze 2 miesiące na Ebro, Domin, jeszcze 3 tygodnie na Ebro, Domin, jeszcze 2 dni na Ebro i w końcu się doczekałeś.
Tak.
Jesteśmy. Przyjechaliśmy tutaj wypożyczyć busa z tego powodu, że jedna z nielicznych firm, która nam powiedziała, że do Hiszpanii możemy busa wziąć. I to mówię wam naprawdę, Magda zadzwoniła do 10 firm i się okazało, że pożyczają busy, ale nie chcą wypożyczać tak daleko. 2300 km. Stwierdzili, że jak sobie wykupimy ekstra ubezpieczenie dodatkowe NW od nieszczęśliwych wypadków i co nas będą ściągać w razie czego, i powiedzieli, że mało która firma się chciała zgodzić, ale w naszej firmie, tutaj co teraz przyjechaliśmy, nie nasza, tylko w Automixie, pracuje nasz kolega Mateusz z MMD. I się zaczęło tak, że byliśmy razem na zebraniu i Mateusz mówi: ty, ale my wypożyczamy busy w firmie. Mówi, a macie jakiś problem, żeby jechać do Hiszpanii tym busem? Nie. My po to mamy busy, żeby właśnie ludzie sobie jeździli na wakacje.
Tak, tak.
I dlatego tu jesteśmy. Idziemy załatwiać formalności.
Cześć widzowie mojego rekina. Z racji, że się z Dominikiem nie umówiliśmy na ryby, no ale czasami biznesy są powiązane, więc Dominik przyjechał do naszej firmy wypożyczyć samochód. No i podobno będą łowić grube sumy na Hiszpanii, na Ebro. Także życzymy im powodzenia i szczęśliwej drogi. Za daleko go nie dowej, wiesz?
Generalnie kwestia już samego otwierania, centralny zamek oczywiście. Co warto wiedzieć, gdzie mamy gaśnicę? Gaśnicę mamy w drzwiach. Tutaj mamy zaraz obok trójkąt ostrzegawczy. Pod siedzeniem jest 8 sztuk kamizelek, także kwestia bezpieczeństwa pod tym kątem jest zachowana. Apteczka, niestety z racji tego, że to jest duży samochód, wielka apteczka jest potrzebna. Mamy apteczkę, już wam pokazuję. Mamy apteczka. Jest oczywiście uzupełniony stan. Mamy dowód rejestracyjny jest, apteczkę żeśmy sprawdzili jest, kamizelki są, gaśnica.
No więc Dominik ma samochód wydany, poinstruowany został, ma wszystkie dokumenty, no i wyjeżdża. Jeśli chcecie taki samochód nas wynająć, zapraszamy na gazautomix.pl. Całe wynajem odbywa się online'owo, przyjeżdża się tylko po samochodzik, małe instrukcje, małe szkolenie i w trasę. Także jeszcze raz życzymy im udanych połowów, udanego wypoczynku. Także Dominiku, bawcie się.
Mateusz, mam nadzieję, że następnym razem też w końcu, nie może nie do Hiszpanii, ale gdzieś tam razem na rybki pojedziemy.
W przyszłym roku coś zaplanujemy. Wszystkiego dobrego.
No widzicie, będzie dobrze, dzięki.
<laughs> Powodzenia.
To mocie za fura!
Tomasz, ostatni przystanek u ciebie. I zaraz się zbieramy.
Pierwszy. Jadymy.
Dzieci są już w środku. Sonia gotowa? Ja nie wiem, jak ty się spakujesz.
Tu mamy tam towary, to tam jest towar, proszę zobaczyć w aucie. Wszystko pozbierać, nie?
Więc nie wiem, czy się spakujesz, bo...
Jak się nie wiem, pokój wielkie ma rzeczy?
No to...
To zaś już go nerwujesz, Ala.
Spytaj się Adika i Magdy, jak się spakowali.
Mogę to otworzyć?
No możesz, możesz. A to wiedz, że połowa rzeczy pojechała ze strusiem, nie?
Aha. Dobra, tak jakoś to wsadzimy.
Ja? Dasz rady.
Pewno do samej góry jeszcze.
Ale patrz, tutaj mamy tak, jajuszka od moich kur. No chyba nie chciałeś, żebym nie wziął 40 jajek, nie?
No.
No tasze takie, wiesz, no jeszcze do góry tutaj mamy trochę miejsca, nie?
Wejdzie, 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 bo to nie będzie spadać. By trzeba było te nóżki do góry dać trochę, nie?
No, to tam podźwigamy to. Tomek mówi, wezmę te piwa, jedna zgrzeweczka, piweczek.
Nie no, tam jest tylko to trzeba nosić, ja tego nie będę nosił.
Adrian po piwa do auta.
Tomek, po co ci nóż? Na wakacje jedziesz.
Dopiero będę na ten, to jest na tych, na Francuzów, jak wyskoczą.
A ostrze, możemy takie ostrze.
O jest ostry.
Ale chodzi mi o długość. Wyjdzie z 15, nie?
Weź jakieś piwo, bez piwa, to chłopie, co to będziemy na początek.
Ten nóż nie jedzie.
Weź go zostaw.
No.
Tak to daj, tak pójdziemy.
A chcesz te spodnie z tego dresu?
Ja.
Muszę iść do przyczepy, no.
Przyczepy tam są, nie?
Nie dać do domu.
Powyciągali torby, byle no piwo się zmieściło. Jadą na wakacje. Potem będą toreb szukać, byle piwo je. A tak nic się tu więcej nie zmieści. Nic.
No. Nie da jeszcze do tej przyczepy.
Dobra, zawieramy to.
Ale obrażony jesteś.
Otwórz to, kiedy zamykasz? Teraz będziemy ładować. No bo może to nadodamy, co?
No to jak widzicie, jak uda nam się spakować, to będziemy powolutku ruszać.
Jeszcze trzeba z góry
<laughs> Trochę pakowania do takiej Hiszpanii jest. Tomasz, zobacz, ile tam mamy kilometrów do przejechania. Włącz tam nawi.
A gdzie mama?
Nie pisz Ebro, wpisz Mequinenza Ebro, bo to jest inna droga te.
Jak się to pisze?
To powiedz nam mówienie.
My E, Q.
Mequinenza Hiszpania. Męża w Hiszpanii chciałem. <laughs> My E Q U.
Jest,
Jest Minenza, a napisz tu. Ale ty masz cel mieć.
Dobra, zaraz.
Nie wylewaj tego mleka.
Ej, on wylał prawie. Daj mi to mleczko. Daj mi mleczko.
2299 km, 22 godziny, w to nie wierzcie, te 22 godziny, ale tyle kilometrów mamy do przejechania. Zaczynamy od Czech, mamy już zapłaconą winetę przez Niemcy, Francję całą.
Koło Szwajcarii.
Koło Szwajcarii.
Na Lyon jedziemy, Francja.
No i potem Hiszpania. Koło morza będziemy przejeżdżać.
Andora, morze.
Koło Barcelony.
Barcelona.
Czas start. No jedziemy, jedziemy. Pierwsze 100 km za nami. Niedaleko Brno w Czechach. Tu z tyłu grzeczna ekipa. Ani piwa, ani flaszki, bo mają zabronione.
Ale 100 km żeś przejechał, to trzeba pauza.
Zero pauz, dopiero w Niemczech się zatrzymujemy.
Mały śpi. Dzieci już toczą. Gabrysia, siema. I z tyłu ekipa siedzi remontowa.
Halo.
Z prawej Abi, chyba Sonia, z lewej Magda.
Dzień dobry.
Tomasz, gadaj, co jest grane?
Nie wiem, co tu się dzieje, 7 rano, tu jest tyle ludzi, że masakra, nie?
7 rano, zostało nam jeszcze ile nam zostało?
684 km.
Jedziemy od wczoraj od 16. Stanęliśmy tutaj na autogrill. Zobaczcie, 7 rano, sobota, tam jest pełno, nie? Kolejki po 200 ludzi. A my będziemy, A my będziemy jeść kanapki z Polska.
Sie już w żołądku, trzeba coś zjeść.
<laughs> Smacznego, panowie.
Okay.
Jeszcze 700 kilometrów.
668.
Masakra. Ale kawka jest. Trzymiecie się jakoś? Jest kawa, jest.
Najlepszy szwagrze.
Bonjour,
Co to kawa do mnie?
<laughs> Reszta kawy.
No to ja ci proszę całą. Obydwa się podłączyli do tego, to co ja za to mogę?
Przepraszam bardzo.
Nie. Była cała kawa, kurwa, ja nie wiem. Ja nie będę ich pilnował.
Bo Bartuś dzisiaj ma co? 2 latka?
Idź, ciocia ci da prezent, idź do cioci.
Bartek dzisiaj ma urodzinki. Ma 2 latka równe. I na 2 lata tata go bierze do Hiszpanii. Bartek, to popatrz.
To mamy dla ciebie. Przypluja na urodzinki. Wszystkiego proszę. Aj, a prezent jeszcze będzie, wiesz?
Powiedział, dziękuję babi.
A babi, ten.
Wow, auto.
Panowie i panie, jak krótko mówiąc, 24 godziny jazdy. Dobę trzeba przeznaczyć na taki bajer, nie? Żeby dojechać do Ebro. Już końcówka nam została.
16 minut nam pokazuje. 22 km.
Z deszczowej pogody przechodzimy na upalne lato. 32 stopnie. Z 8 na 32, nie? Będzie się działo.
My se tutaj powolutku jedziemy, a po prawej stronie co?
Rzeka Ebro.
Już tutaj jest, tak jest. Jeszcze nic nie widać, bo same trzciny, jak widzicie. Ale już jesteśmy prawie na miejscu. A już tam widzieliśmy wędkarzy, którzy łowią sumy. Adik, widzisz to? Jak tu wędkarze siedzą, widzisz to, Adik? O weź se, auta stoją.
Faktycznie czysta woda
O, siedzą namioty.
Znaczy Jestem wylozowana.
Siedzą, siedzą. I dużo na sumca. Flagi dyndają, hotel stoi. Ale tu u nas mniej trawy niż w zeszłym roku, patrzcie, nie ma źle. No, jesteśmy.
Markery wszędzie postawione.
Markery postawione. Jesteśmy na miejscu. Nareszcie jesteśmy na miejscu, dzieci.
Aha.
Gdzieś tu zaparkuj. Równe 24 godziny, 15:33.
Masakra, nie wierzę.
A wiecie, sum tu jeszcze.
O, sum jest, wszystko jest.
Ebro fish.
4 godziny bardziej.
Ebro. Iby. Ebro. Iby, no iby. Patrz, my tu mieszkamy na górze chyba.
Ale fajnie, ładnie tu jest.
Oj, nie.
Zarąbiście. Zarąbiście, ale tu jest pięknie.
Ręka mi daj. Daj mi rękę.
No pięknie.
No.
Się będę opalać.
Widać, że tu na bogato, na bogato.
Ciocia, to są węże?
Fajnie.
Widać, że tu Niemcy siedzą, Niemcy.
Co to są węże?
Nie no, tu jest elegancja, nie?
Nie, ale na górach to ja tu pytam.
No byście tu siedzieli, nie? Ostatnio. Elegancja tu macie.
Sonia, proszę się meldować. Nie zrozumiałem cię.
Kapitan Słodkich Wód.
Tak.
Robimy kurczaka w piekarniku na dole.
Oczywiście, tu mamy, ale tu mamy takie coś. O! Można śmiało przychodzić z tymi kurczakami.
No witam was, Wielkopolski Świr z tej strony. Tak jak w zeszłym roku, w tym roku również łowimy z małym rekinem na Ebro. Mam nadzieję, że w tym roku kij nie zgubimy, a ryb powyciągamy.
Czy na dole jest piekarnik, żeby myśmy mogli podgrzać kurczaki?
Prawie widzę go. Aha, tu muszę przycisnąć, bo ja się na tym też nie znam tak. Ale widzę go, że można śmiało przyjść i podgrzewać.
Z Magdą bierzemy kurczaki i powoli tam będziemy znosić, żeby to podgrzać.
Czekamy. Poczekaj, poczekaj, przepraszam bardzo, siwy. Poczekaj, ja ci do propozycja. Widzisz tam ten mały patyk taki?
No.
Ten patyk, co stoi na lewą stronę, tak ciepnąć metr od niego. Mniej więcej jak on jest. To jest Ja, ten patyk na lewą stronę.
Tu ten pierwszy.
Liczę, że to tak mamy na 50 na 50, nie?
Mówisz i masz. Mówisz i masz.
No.
Kapitan, ja liczę na twoją miejscówkę i tam zarzucamy.
A ja ci życzę dużo szczęścia, żebyś tego nowego, rekordowego karpia wyciągnął.
No mam nadzieję, że trafiłem w to miejsce, co kapitan chciał.
Celujesz ungefähr tak mniej więcej w te miejsce, co ja chciał.
Nie ma jak to swoje kulki, swoje przynęty. Rok temu na tutejszy pelet, a w tym roku trzeba było z Polski przywieźć swoje.
Ja już wiem, po co ja tu przyjechałam, czarne kluski zrobić.
Po co? Do ważenia!
Idealnie. O, uwaga, bo tu żyłki, zapomniałem powiedzieć. Bo sieci są nastawione, a to tylko na młode laski.
Ja tak lubię sieci.
To tylko na młode laski. No, przełazić. Uwaga, powoli.
Okej. Magda tu, Magda.
Ja wam zaraz pokażę, gdzie wy co macie robić. Tu, o, uwaga. O, ej. Ej, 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 dobra.
Tak, tu macie piekarnik.
A jest tam patelnia?
Chyba wiecie już. Wyście już w tamtym roku byli, ty nie byłaś, ale tyś była.
No. No.
Tu masz to opanowane, co ci mu dużo gada.
Ale umie obsługiwać. Ale nie ma patelni.
Ale piekarnik, mywalka, mikrowela, Kirschrank, to...
Dziadek, ja lubię, jak ty gadasz.
Mamy całego, no kurczaka mamy, wkładamy go, żeby go odgrzać w piekarniku. Tutaj mamy ziemniaki mamy przygotowane na kluski śląskie, czarne. Tutaj będziemy trzeć, są przygotowane ziemniaki, żeby do potarcia, żeby później do tych ziemniaków je wrzucić i będą takie fajne czarne.
A tam masz zos.
Zołza mamy tu i to będzie idealne do takich klusków.
No.
Teraz sypię cebulą kurczaka, z tego się zrobi sos i będzie fajny tłuszcz też do klusków czarnych i śląskich.
Dziewczyny, jak wy tak się będziecie tutaj z tym... Przecież ja jestem po podróży, ja dopiero co przyjechałem, ja jestem głodny, ja od wczoraj nie jadłem. A wy z tym obiadem to jak nie wiem.
Krzyś, to się pan.
Ja myślę, że będzie...
Tak jak nas się, tak nikogo jeszcze nie stało.
Muszę się wtrącić i poprzeć Krzysia, bo rzeczywiście on też po leku głodny. Nie wiem, wy się no chwalicie, co wy robicie, ale na tym to ma być, na stole.
Jak pan spróbuje, to dziadek.
To dziadek, my to robimy, wszystko na pokaz.
Ale Krzysiu głodny, ja głodny, nie wiem, ta reszta ekipy czy nie jest głodna.
Magda. My też są głodni.
No to dawać, dawać!
My to wszystko na pokaz.
Dajemy.
Przyłazi, załóż trochę przyłazi odu.
I znowu ja najchudszy i muszę jak ta mrówka swój ciężar dźwigać.
Nic się nie martw, ja tę zanętę dla nas już szykuję. Płynę już tam nam podsypać.
Krzysiu, nic się nie martw, ja trochę wezmę z tego.
Nie ma problemu.
O! To jest gadany.
Zaraz trochę jeszcze pokruszymy.
A.
Połówki damy. Niech mają.
Niech mają, genau. Uuu.
No, na pół, żeby było.
Pokaż ten zapach. Ten ekstra na karpia.
Ja.
O. Ale to nie w rękę, to po co to pa?
Ja, ale to pokruszysz, a ja chcę mieć pół.
A, ekstra tak.
Siwy, troszeczkę w prawo. Jeszcze trochę. Na Ebro mało ludzi tak dobrze podnęcają jak nasze kolegi tutaj. Dobrze pofutrowali. Myślę, że będą dzisiaj karpie łowić.
Bez futrowania tutaj to nie funguje. Po innej stronie my tutaj, tu jest nasza baza, po innej stronie jest ta pellet mile, to się nazywa. Tam te brzegi są obłożone niekiedy miesiące i one codziennie wsypują po worek, dwa worki, znaczy do 100 kilo peletu i futrują, nie? Dlatego trzeba zanęcić inaczej, ta szansa jest bardzo, bardzo mała. Koledzy nasi to dobrze zrobili, myślę, że dzisiaj będzie karpie.
Wy się śmiejcie wszyscy z moich okularów. Dojdziecie do mojego wieku. Ty też, Dominik, ty też. To będziecie widzieć. No do patrzenia trzeba, no już muszę założyć, bo nie widzę, no.
Ale wygląda jak taki...
Nie widzę haczyka, nie widzę.
Ale wygląda jak taki dziadek Mróz.
Jaki?
Dziadek Mróz.
Dziadek Mróz. Jedna wędka zrobiona, teraz czeka druga.
Co to ta kluska ci żeby ci się w ręce ugrowała, bo co?
No ale się pomyliłem oczywiście, nie przeciągnąłem bezpiecznego klipsa. Ale to wszystko ze zmęczenia po podróży. Musicie wybaczyć, muszę to zrobić dwa razy. No ale co zrobić?
Można się spytać, ile tych klusek robicie?
Na taką rodzinę 150 klusków jest za mało i kulamy. Nie wiem, ile tego tu jest, bo nawet nie liczę. Ale około śląskich będzie, nie wiem, i tych czarnych też nie wiem, ale 150 by brakło.
150 klusek takich małych, wiesz co, jak moja mama robiła, to była kluska.
Proszę.
Ja, no takie małe to jest na jeden szluk.
To jest dziadek. Dwie takie duże i one są małe?
Jak ty twierdzisz, że to są wielkie, to normalnie ja ci no powiem, że moja mama tako kluska. Ja ją przekrowo to 4 razy to ginął jak twoje dwie.
Dziadek to chyba były pyzy.
Ja się na tym nie znam, ale wiem, że takie byli kluzy. Takie fajne. A mama zrobiła już takie 3 zjadł, to tak jak 10 tych małych.
Moja mama robiła jeszcze lepsze, tata.
Takie wielkie na pewno. A są te kluski. Nareszcie my się doczekali.
Ale dobre.
Udanej nocce. Trzy karpiki. Bardzo żech jest zadowolony. Łączyłem, że nie będzie nic. Piękna rzecz. Same takie fajne metrówki. Pięknie.
Tomasz, opowiedzmy, co to była za sytuacja. W nocy podobno...
Z tymi karpiami, tak?
No, podobno Adik, ale tego już mówimy podobno, bo <laughs> się robi ciekawie.
Adi tutaj, bo robi się ciekawa impreza, nie? Bo
Podobno w nocy zapał Adik karpie dwa. Ja widziałem jednego z kamerą i Adik stwierdził, że tu są takie specjalne boksy z siatki, że te karpie wrzuci tam do rana i on chce porobić fotorelację dla siebie, dla pamiątkę w dzień, nie chce zdjęć w nocy.
podobno.
I se te karpie tam wrzucił i rano już patrzyłeś tam, nie?
No szukaliśmy rano i podobno z Adikiem były te karpie.
Szukaliśmy ich rano, Adik też.
No, Adi mówi, że są.
I Adik już nerwowy się zrobił. On pojechał teraz z dziadkiem połowić sandacze i Rafał przyszedł z Tomkiem, patrzyli, gdzie te karpie, a Rafał mówi, przecież tam jest dziura taka <laughs> jak cała ściana. Adik o tym jeszcze nie wie, że tych karpi nie ma. Poczekamy na jego relację i reakcję, chciałem powiedzieć.
No, reakcja jaka będzie.
Ale chyba stan przedzawałowy go czeka.
To jest największa ryba była, nie jego?
No, znaczy tą pierwszą, co widzieliście przed chwileczką, to była ta mniejsza. Podobno zapał 15 cm większą, tą drugą. I tu już tutaj miało być wiadro wody.
Ale, no pewnie.
No miało być, bo podobno jakieś 22-25 kilo karp, jego życiówka. Niezważony, niezmierzony i bez zdjęcia. Żeby nie było, ja się czuję tutaj fair play według Adika.
Będzie załamka.
Wiecie czemu? Bo dałem mu kamerę, zostawiłem to siwemu kamerę, zostawiłem tutaj jeszcze był Piotr, zostawiłem kamerę Adikowi, mówię, będziesz miał rybę, Adik. Śpisz tutaj, pilnujesz sobie wętek, nagraj se to. Naprawdę wam zostawiam kamerę, to wiecie co oni, gdzie to mają? Tam właśnie głęboko, gdzie te karpie odpłynęły. Czyli wałek totalny. Ale to jest tylko jego wina. Aha, jeszcze też mu mówiłem wieczorem, że chodź zrobimy już relację całą, jak go wypuszczasz wszystko. Nie, on chce w dzień. Tak mówię, on chce w dzień.
Zrobimy w dzień.
No to wypuścimy.
Wypuścimy go w dzień.
One sobie odpłynęły w dzień.
Adi, nie patrz tam, tam się i tak nic nie zmieni, one nie przyjdą z powrotem.
Cóż pyjce mówi. Przyjdą nowe, chyci się w nocy nowe rybki. Masakra, nie, ale że się wkurzył jak piorun. No ale...
No Adik, nie było szans, zobacz sam. One musiały ucieknąć, Rafał, musiały.
Tak.
Ale Rafał rano, że oglądał pod rakiem.
No,
wyskoczył, ciul, chyba i wyrzekł, i to
no, bo jeszcze te dziury nie znaleźli, ale trzaskali tam i widzisz, a to się rozspawane do dupy, musimy to nowe zrobić i będzie wszystko dobrze. Dzisiaj nowa noc.
Oby kabel bindami to zrobić, bo to już jest gnite, wiesz?
no, ale będzie Wszystko dobrze. Chycimy się zaraz za to i będziesz miał na twojej karcie. To jak macie, kto ma swoje wędki? Come on. Ale w obrele porządnie zakładajcie, nie? Nie zabawki, bo to ci przyjebie i wszystko ci rozkłada.
Adik.
Ty płyniesz czy co?
To zobaczysz to jak to.
Jak nie trzeba, Adi, jak coś swoim tam, próbujesz na niego? No dobra. A jak nie, to zmienimy. A ty bierzesz tego?
Ja. Nie będziemy kombinowali, Rafał.
No, na próba się spróbuje co jak co. Domin tego, to ja wezmę coś takiego, Firetega, Tigra. Za 2 godziny nie będzie wracał.
Teraz?
Bo korbę się normalnie kręć korbą, jakbyś zawijał. O, i ona się zakręci. Cyk.
No, i już gotowo.
Ja.
Widzisz, okay. Ty się dzisiaj wszystko nauczyłeś, nie? <laughs> Kopnij no żółwik trochę. Przodek, przodek.
Tu będzie ten 2,50 dla danego, nie?
Płocika.
Ale życie Mati życiem! Ale życie Mati życiem!
Musisz za tym trzymać.
I na bok.
Trzymacie.
I na bok, Tomek.
Tu się. Idź go tam, ależ. Ależ kaban.
O, piękny. Ten jest już ładny, z 2 metry mo lekko.
Ja, ten jest fajny, 2,30.
Ja tam on żyje, bo moją relację też ogląda, tylko że się do nikogo nie odzywa, nie? Do Domina też Domin mówi, że się nie odzywa.
Nie.
Sprawiłeś sobie, Dominik, taką plecionkę kolorową?
Ci powiem, mało rybów widać, ale widocznie.
Nie, to Rafał mi sprezentował, żebym sobie wziął na dzisiejsze ryby.
Na razie zjazd emerytów, nic się nie dzieje. 23 godzina, a te karpie są tak głodne jak nigdy. Niemożliwe rzeczy. Gotujemy kuku i... Nie no, tak naprawdę to staramy się jak możemy. Gotujemy cały czas. Kuku, pelety, ichtejsze, hiszpańskie lecą do wody cały czas. No, co możemy więcej? Tylko kuku, zwabić rybę na pomosty i będzie Eldorado.
Sprzęt na karpia, później na suma. Jeżeli cokolwiek siądzie, jak karp siądzie dzisiaj, to będę ucieszony, bo będzie pierwsza ryba od 32 lat w Europie.
No, muszę sobie dzisiaj odbić, bo się tu śmieją ze mnie, że za te karpie, ale dzisiaj w nocy pokorze znowu. Zerwała wędka była, robimy nową wędkę. No i zaczynamy.
Tak może być, czy daszek do przodu, szefie kochany?
W końcu nadszedł czas, żeby się przełamać i zacząć wyciągać ryby.
Nie poddajemy się. Kukurydza się cały czas gotuje.
Mała rybka. Mamy to, Domin. Domin, on się w kołyska nie mieści.
W tamtym roku nie było w ogóle karpi, a w tym roku tylko karpie, suma zero.
Karpa! Prost! Ona nie spała do wpół.